Posłuchaj mnie. Na imię masz Mark i masz taki strój. Widziałam cię w nim. No już załóż go!
E, puść mnie!
Gdzie ty jesteś? Musisz nas bronić!
Puść mnie, Steven!
Nie, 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 nie mogę, nie chcę, nie chcę, przestańcie, proszę was, dosyć, dosyć, dosyć,
Puść mnie! Nie mamy czasu!
Spokój się!
dosyć!
Posłuchaj! Na imię masz Mark.
Wezmij strój!
Strój! Strój!
Mogło, mogło być dużo gorzej. Hej, Steven, co my mamy na sobie?
No, Leila mówiła, że mam mieć strój.
Tak, magiczny pancerz i płaszcz Honsu, nie skafander lakiernika.
No weź jeszcze, nie, nie obczaiłem wszystkiego. A? Jak dla mnie jest spoko.
Dobra, gdzie skarabeusz?
Skara, o, a, y, a to co? Po co te kijoszki? Fajna sprawa.
He? He? To się serio źle skończy. Daj sobie pomóc. Okej, zgoda. Oddaję kontrolę. Chwilowo.
أنا مش شايف فيكم حد، انتوا عيال عايشين على الحق، كل الناس عارفاكوا على القد، كل الناس عارفه اني غشيم، عمري في يوم ما احتجت لحد، مش تفخيم والله بجد، واقف وسط الكل أسد، ما تربيتش ان ابقى لئيم.